Dzień dobry drodzy widzowie. Witamy w kolejnym odcinku na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób opowiadamy o nowoczesnym leczeniu schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Marcin Ferenc.
Gurgul Dawid.
Dzisiaj porozmawiamy w dużym skrócie o iniekcji sterydowej, potocznie zwanej blokadą, oraz rehabilitacji po takiej iniekcji. Głównym składnikiem iniekcji sterydowej są syntetyczne kortykosteroidy, czyli hormony, które w naturze produkowane są przez nadnercza. Leki sterydowe wykazują silne działanie przeciwzapalne i skutecznie blokują przewodnictwo nerwowe w obszarze występowania bólu. Zazwyczaj podawane są wraz z lekiem przeciwbólowym, np. lignokainą, która ma na celu rozpuszczenie sterydu oraz zmniejszenie dyskomfortu podczas zabiegu. Sam zastrzyk powinien być podawany w ściśle określonych przypadkach po wykonaniu badań obrazowych i postawieniu diagnozy lekarskiej. Iniekcja często wykonywana jest pod kontrolą USG, aby dokładnie określić optymalne miejsce podania leku. Najczęściej iniekcje sterydowe mają efekt objawowy i nie likwidują przyczyny występowania dolegliwości. W związku z tym istnieje duże prawdopodobieństwo braku skuteczności tej metody lub nawrotu objawów po okresie poprawy. Iniekcje sterydowe należy traktować jako element dodatkowy do leczenia przyczynowego i stosować przy uzasadnionych wskazaniach. Warto zaznaczyć, że nie wolno podawać iniekcji sterydowych bezpośrednio do ścięgien, zwłaszcza mocno obciążanych, jak na przykład ścięgno Achillesa czy ścięgno mięśnia czworogłowego uda. Iniekcja sterydowa może być przyczyną bardzo szybkiego osłabienia i zerwania ścięgna, co wymaga leczenia operacyjnego. Skoro powiedziałem w skrócie, czym jest iniekcja sterydowa, to proszę wyjaśnij nam, Dawid, jakie okolice są najczęściej ostrzykiwane i jak wygląda rehabilitacja po tego typu iniekcji.
U pacjentów z dużym bólem, z dużym stanem zapalnym bardzo często nie możemy podjąć rehabilitacji i ostrzyknięcie ze sterydu nam to po prostu umożliwia w komforcie dla pacjenta podjęcie takiej rehabilitacji, no i uzyskać po prostu jakiś fajny efekt fizjoterapeutyczny. Bardzo często u pacjentów problemem bólowym, problemem z jakiejś struktury jest zaburzenie funkcjonalne. To zaburzenie funkcjonalne doprowadza do powstania tego bólu i samo podanie sterydu w to miejsce bez podjęcia rehabilitacji jest po prostu błędne, bo My podamy ten steryd, ból się zmniejszy, ale zaburzenie funkcjonalne pozostanie. Jak to zaburzenie funkcjonalne pozostanie, a będziemy odczuwać mniej bólu, ta struktura wciąż będzie przeciążana, co w efekcie może doprowadzić do uszkodzenia do jeszcze większego uszkodzenia danej struktury, bądź całkowitego uszkodzenia tej struktury. No i w tym przypadku tak naprawdę przy tych zaburzeniach funkcjonalnych postępowanie tylko sterydowe jest niewystarczające, trzeba podjąć rehabilitację, bo to dopiero będzie metodą leczenia, metodą pozbycia się całkowicie bólu.
Powiedz w Twojej praktyce, które okolice najczęściej są ostrzykiwane lekami sterydowymi?
Najczęściej ostrzykiwanymi miejscami jest to bark, przestrzeń podbarkowa, w zapaleniu kaletki podbarkowej bądź zapaleniu torebki stawowej. Dość często używany też jest w okolicy łokcia, przy łokciu tenisisty. Już troszkę rzadziej jest ostrzykiwany staw kolanowy w chorobach zwyrodnieniowych czy rozcięgno podeszwowe.
Pamiętajmy, że iniekcje sterydowe w większości przypadków są postępowaniem wyłącznie objawowym i nie likwidują przyczyny dolegliwości. Nie można traktować iniekcji sterydowej jako magicznego sposobu na szybkie wyzdrowienie i zawsze należy najpierw postawić diagnozę na podstawie zbadania pacjenta, na podstawie wykonania badań obrazowych, a w przypadkach uszkodzenia należy je zawsze naprawić, a nie leczyć wyłącznie iniekcjami sterydowymi. W przypadku zaburzeń funkcjonalnych, przeciążeniowych należy te zaburzenia rehabilitacyjnie wyeliminować. Iniekcja sterydowa oczywiście może w tym pomóc, ale nie zastępuje właściwego leczenia. Dziękujemy Państwu za dzisiejszy odcinek. Zapraszamy do kolejnych. Do zobaczenia.